Siemano widzowie, na dobry start odcinka chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ niewiele mi zostało do 200 subów. Zapraszam was do oglądania. W dzisiejszym odcinku. Czerwone, ale może kolor zmienimy, taki może być. Uuu. Koła niestety nie mogę kupować, bo wiecie, mam za mało końców. Dobra, koła mogą być takie. Teraz etap będzie wieś. Tryb gry będzie... Ło, 59 sekund mamy. Ło, patrzcie, tak można zrobić. Ale dobra, nie wygłupiajmy się, tylko... Okej, siemaneczko, ja jestem Aleksvio15 i witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale. I to jest już szósty odcinek z Racing Fever. Moi drodzy, dziękuję wam za 5 lajków na piątym odcinku z tej gry i jeżeli zostawicie to samo, to już będę nagrywał siódmy odcinek z tej gierki Racing Fever. Lecimy. Moi drodzy, ja sobie przed chwilką zagrałem. Ja tutaj sobie tutaj kupiłem takie samochody, zobaczcie sobie. I dlatego w ogóle nie zdążyłem wam nagrać. I zobaczcie. Tu mamy grę bonusową. Patrzcie. Można dostać tam dużo monet. Zobaczcie, co wylosujemy. Wow! 2000 monet! Wow! Aha, ja już nie mam biletu. Dobra. Moi drodzy, no to co, zagramy. Ja już mam tu 3331 monet. Jakie auto bierzemy? O, weźmy sobie takie. Kolor będzie żółty. Dobrze. A i widzowie, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. A my już lecimy. O, i zobaczcie. Odblokowałem również dwie etapy gry, czyli pustynia i miasto. No to co? Zagramy sobie na etapie pustynia. Tryb gry będzie może gra na czas. I lecimy.
O, to też można zrobić. To są te dodatkowe sekundy. Wow. Ile mamy sekund? 59. 60 sekund mam nawet. Fajnie. Można szybciej pojeździć. Zobaczcie. Tylko musimy uważać. Ło! A i widzowie, chciałbym wam powiedzieć także od teraz filmy będą, skoro jest już sierpień, to filmy będą się pojawiać teraz tak. We wtorki i czwartki o 19, piątki o 17, a w niedzielę o 16. O, kolejne dodatkowe sekundy mamy. 35 sekund mamy. Nie, 32 już. Dobra. O, kolejne dodatkowe sekundy. Ile tego? 25 sekund mamy już. Dobra, kolejne dodatkowe sekundy. Mamy 13 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ło! Bierzemy dodatkowe sekundy. 3, 2, 1, 0. Ło, nowy rekord mamy. Kurde, czemu ta reklama? Dobra, widzowie, my widzimy się po reklamie.
A few moments later.
No i mamy nowy rekord, zobaczcie. Wynik 434, odległość 2,5 km i razem mam 253 monety za to, fajnie. Dobra, widzowie, teraz bierzemy sobie jakie autko, na przykład takie. O, może kolor zmienimy, na przykład czerwony. Ale świeci ten samochód. Koła jakie mogą być? O, te są fajne koła. Wiecie co, bo mam 587 monet i dlatego straciłem, bo musiałem nakupować tyle samochodów. No dobra. Gramy teraz na etapie miasto. Tryb gry będzie jednokierunkowa. Jedziemy z koksem.
Widzowie, przypominam, że na 5 lajków będzie 7. odcinek z Racing Fever. Planuję jeszcze nagrywać chyba 6 odcinków lub więcej, nie wiem. Może 6 odcinków jeszcze nagram z tej gry Racing Fever, bo bardzo lubię tą grę, bo można tam sterować samochodem, obracając telefon. A wy możecie napisać mi w komentarzach, jaką kolejną grę samochodami mam nagrać, oprócz Racing Fever. Ale i tak Racing Fever lubię. Ale fajnie się gra na tym trybie. Musimy uważać, kurde, bo policja tu jedzie. O nie, przepraszam. A wy, jeżeli graliście w tą grę, to koniecznie piszcie w komentarzach. Jeżeli nie, to zostawię wam linka do gry Racing Fever. Link będziecie mieli na pierwszym odcinku z Racing Fever. Albo jak ktoś będziecie wchodzić w sklep Play, to wpiszecie Racing Fever i ta gra wam się wyskoczy, możecie ją sobie ściągać. Oj, 2 kilometry przejechałem nawet. Ja cię kręcę. O, tu jeszcze jakiś samochód jedzie. Drugą szansę nie chcę. No ja nie mogę, reklama. Pominiemy. I zobaczymy, ile monet zdobyliśmy. 265. Wow, ale dużo monet. Dobra, widzowie, jeszcze sobie pogramy, bo mamy 7 minut filmu. Widzowie, a ja zapraszam was na kanał mojego kolegi Wlorix. I zapraszam też na kanał mojego brata, Żółw Ninja Zapasowy. Dobra, może jakieś inne autko bierzemy. O, tu można sobie pokupować auta. Ja ci, jaka ciężarówka. Dobra, może weźmy sobie takie czerwone, ale może kolor zmienimy. Taki może być. Uuu. Koła niestety nie mogę kupować, bo wiecie, mam za mało końców. Dobra, koła mogą być takie. Teraz etap będzie wieś. Tryb gry będzie gra na czas. I znowu ta muza. Dobra, o, tu dodatkowe sekundy mamy.
A i widzowie, chciałbym wam bardzo podziękować za 134 subskrypcje, bo jak sami widzicie, mam już 134 subskrypcje. No i próbujcie dobić do końca sierpnia lub do końca wakacji, próbujcie dobić 200 subów. Bo jak będzie na moim kanale 200 subów, to od razu nagrywam długo wyczekiwaną serię przez was, czyli spróbuj się nie zaśmiać challenge. A jeżeli chcecie mi wysłać wasze fanarty lub miniaturki do moich filmów, to możecie wysyłać tutaj na mojego maila, którego widzicie. To jest aleksiosigma123@gmail.com. Jeżeli wyślecie mi wasze fanarty, to będziecie pozdrowieni na filmach. Dobra, my teraz nie przedłużajmy, tylko gramy. Już mamy 9 minut filmu, ale sobie jeszcze jakimś samochodem se pojedziemy. O, kolejne dodatkowe sekundy. Mamy ile sekund? 20 sekund mamy już. Szybko jedziemy. 10, 9, 8, 7. O nie. Kurde, czemu znowu reklamy? Przecież ja wyłączyłem Wi-Fi. A tu są reklamy. Ja nie wierzę. Dobra, widzowie, wytrzymam z tą reklamą. 171 monet mamy. Dobra, widzowie, bo ja już tu widzę, że 10 minut filmu jest, ale może jeszcze jakimś samochodem se pojedziemy. Na przykład może być taki samochód. Kolor będzie zielony. Koła mogą być takie. Dobra, gramy teraz na etapie jakim? Może znowu na pustyni. Tryb gry będzie może teraz dwukierunkowa. I czemu znowu ta muzyka z tej gry? Albo wiecie co? Może inaczej. Może pojedziemy, może zmienimy kolor samochodu na zielony. O, może taki kolor. <gasps> Kurde, 28 monet mam tylko, kurde. A i widzowie, ogólnie to możecie obejrzeć wszystkie odcinki z tej gry, czyli Racing Fever na mojej playliście Gry z samochodami lub Racing Fever. Tam znajdziecie chyba z 5 odcinków z tej gry. Dobra, mogą być takie koła. Etap może będzie zima. Tryb gry gra na czas. O, to jest moja ulubiona piosenka z tej gry.
Ło, 59 sekund mamy. Ło, patrzcie, tak można zrobić. Ale dobra, nie wygłupiajmy się, tylko gramy. Widzowie, niedługo będziemy powoli kończyć ten szósty odcinek z Racing Fever, bo już mamy 12 minut filmu. Ło, kolejne dodatkowe sekundy. 45 sekund mamy. Ło! Ale jadę. O nie, musimy uważać, kurde. Tu sklep z biletami, to wiem. O, 99 monet mamy. Dobra, widzowie, to już koniec szóstego odcinka z Racing Fever. Jeżeli chcecie siódmy, pamiętajcie, zostawcie tak jak samo na innych odcinkach z Racing Fever, czyli 5 łapek w górę mi zostawcie. Jeżeli będzie 5 łapek, to od razu nagrywam siódmy odcinek z tej gierki. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Bye!